Masa zmian i nowości, tegoroczne Halloween, nowy event na żywo, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy chcielibyście mieć cały sklep za zero fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu tegorocznego Halloween w Fortnite. Oczywiście dla przypomnienia całe to wydarzenie rozpocznie się około jedenastego października, ponieważ wtedy właśnie zostanie wydana ostatnia większa aktualizacja tego sezonu, czyli trzydzieści jeden kropka czterdzieści. Jak się okazuje, no to właśnie w całym wydarzeniu mają być jakieś specjalne cztery questliny i jeden z nich będzie dotyczył trybu Battle Royale, następny trybu kreatywnego, kolejny hordobicia i ostatni trybu festiwalowego, ale oczywiście wiadomo, że wraz z pojawieniem się tej aktualizacji zapewne będzie tego jeszcze więcej. Oczywiście na temat Halloween zapewne powstanie jeszcze cały osobny materiał, także oczywiście subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, a my przechodzimy do nadchodzących zmian i nowości. Na samym początku mamy nową postać z Marvela, która nadchodzi do Fortnite'a, a najdokładniej jest to Spider-Woman. Jak się okazuje, no to ma ona zostać dodana wraz z właśnie tą nadchodzącą aktualizacją, także naprawdę bardzo ciekawie. Oczywiście chwilowo wiemy tylko i wyłącznie, że ma się ona pojawić, nie wiemy, ile będzie kosztowała, ani nic takiego, także oczywiście w razie czego będę was o wszystkim informował, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Przechodząc dalej, mamy nowy zestaw Shaquille'a, no i jak się okazuje, no to został on w stu procentach odkryty. Wiemy, że oczywiście w całym zestawie będziemy mieli zwykłego Shaka, przy okazji Super Shaka i jakieś jego dodatkowe przedmioty, w tym również dwie emotki. No i oczywiście, moi drodzy, no to cały zestaw ma się pojawić około czwartego, piątego właśnie w sklepie, także myślę, że naprawdę bardzo ciekawie. Oczywiście jeżeli chodzi o ceny jego skinów, to będzie właśnie jeden skin za tysiąc pięćset fałdolców, kolejny za dwa tysiące, następnie będą dwa kilofy, jeden z nich będzie kosztował osiemset i właśnie kolejny będzie wraz ze skinem dostępny. No i mamy również malowanie, jak i też dwie emotki. No i wiadomo, malowanie będzie za trzysta fałdolców, a każda z emotek po pięćset, także tak to się mniej więcej prezentuje. Oczywiście jak będziecie sobie kupowali takowego Shaquille'a, jak najbardziej możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. Przechodząc dalej, mamy nadchodzące darmowe nagrody, a najdokładniej jak się okazuje, no to te malowania na broń najprawdopodobniej będą jakoś związane z nagrodami PlayStation, co oznacza, że osoby z PlayStation będą sobie to mogły odebrać za darmo. Nie wiadomo dokładnie, czy będzie to jakaś akcja promocyjna, czy może jednak na przykład jakieś nadchodzące pakiety PlayStation. No tutaj stoi to pod znakiem zapytania, ale no cóż, będzie to po raz kolejny coś dla posiadaczy PlayStation. A my teraz przechodzimy sobie do głównego tematu tego materiału, czyli do wydarzenia na żywo, które odbędzie się już dosłownie dnia jutrzejszego, czyli oczywiście piątego października o godzinie dwudziestej.
No i wiemy naprawdę całkiem sporo. Na samym początku dostaliśmy taki oto zwiastun na Twitterze Fortnite'a z dopiskiem O O, jak i również z napisem Doom już nadchodzi. No i oczywiście, moi drodzy, no to na tym się nie skończyło, ponieważ później w grze dostaliśmy coś takiego, czyli piątego października przygotuj się na Doomstrukcję o godzinie dwudziestej na wyspę przybywa chaos. No ale oczywiście to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ Fortnite, jak się okazuje, no to wstawił nam oficjalny trailer i teraz widzicie go na ekranie. No jakoś strasznie dużo z niego nie można niestety wywnioskować, ponieważ cały trailer trwa właśnie sześć sekund. Natomiast dostaliśmy właśnie dopisek pod ten trailer, to nie Doombot, ani sługa, Doom nadchodzi. Także naprawdę bardzo ciekawie. No i oczywiście z przecieków wiemy, że Doom będzie grał naprawdę całkiem sporą rolę podczas takowego wydarzenia, co jest w sumie nawet zrozumiałe, bo Fortnite dosłownie wszędzie się do Dooma odwołuje. Natomiast jak się okazuje, no to są pliki, które są związane z czymś takim jak Simple Boss Progress Bar, co oznacza, że właśnie Doom będzie jakiegoś rodzaju bossem podczas całego wydarzenia, a my będziemy po prostu musieli z nim walczyć. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że właśnie cała walka ma się odbyć na samym środku wyspy, tam ostatnio, gdzie została właśnie wysuszona woda. No i przy okazji, no to podczas całej walki z Doomem mają nam pomagać jacyś herosi, czyli oczywiście do superbohaterowie. Nie wiadomo jeszcze dokładnie jacy, natomiast kiedy właśnie Doom zostanie pokonany, no to ta lokacja na samym środku, gdzie jest oczywiście wysuszona woda, ma zamienić się w coś w rodzaju landmarka, czyli jakiejś takiej mniejszej miejscówki, także naprawdę bardzo ciekawie. Natomiast, moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ oczywiście to jest tylko i wyłącznie jeden z dwóch eventów, ponieważ pod koniec tego sezonu ma się jeszcze odbyć kolejne wydarzenie, które przeniesie nas do O G rozdziału drugiego. No i niestety nie wiemy dokładnie, co będzie podczas tego drugiego wydarzenia, ponieważ chwilowo nie zostało ono nawet ogłoszone, natomiast możliwe, że będzie tam coś związanego z Galactusem. I naprawdę całkiem sporą możliwością jest to to, że to właśnie Galactus przykładowo przeniesie nas do tego O G rozdziału drugiego, natomiast tutaj niestety musimy się wstrzymać aż do aktualizacji trzydzieści jeden kropka czterdzieści, czyli do aktualizacji, która właśnie tego jedenastego ma się pojawić. Także no wtedy będziemy mieli na pewno więcej informacji. No tak poza tą walką właśnie z Doomem to nic innego podczas tego wydarzenia ma się generalnie w sumie nie odbyć, ponieważ no będzie to wiadomo mini live event, czyli mini wydarzenie na żywo, a nie jakiś taki właśnie wielki event, także tak to się prezentuje. No i nie ma co się oszukiwać, że tak naprawdę całe wydarzenie jest właśnie tworzone od początku tego sezonu, ponieważ od początku tego sezonu są dostępne questy fabularne, no i właśnie dzięki tym questom obecnie jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Czyli mamy właśnie licznik, mamy przy okazji dosłownie już końcówkę tego licznika, I dosłownie zaraz wielkie wydarzenie. Oczywiście, moi drodzy, no to po tym wydarzeniu po prostu nic się do tego jedenastego dziać nie będzie. No poza tym landmarkiem, który ma się pojawić właśnie tam, gdzie jest to wysuszone jezioro. Oczywiście przypomnę, że landmark to taka mniejsza miejscówka, także raczej czegoś wielkiego tam po prostu nie będzie, także tak to mniej więcej wygląda. No i dopiero właśnie jedenastego chociażby pojawią się takie największe smaczki, takie jak na przykład Mephisto, ponieważ Mephisto ma zawitać generalnie w tym kominie, który znajduje się koło zamku Duma i to właśnie tam będzie on sprzedawał coś, czego jeszcze nigdy nie mieliśmy, czyli właśnie oferty za H P. Na przykład za dwadzieścia H P otrzymamy losową broń, za czterdzieści otrzymamy właśnie jakąś perkę, a za dziewięćdziesiąt dziewięć będziemy mogli odrodzić cały nasz skład. No i dokładnie też nie wiadomo, co się stanie z bossem Duma, mimo tego, że no, jest on generalnie robotem, także najprawdopodobniej nadal tam pozostanie, a ten główny Doom, z którym będziemy walczyć, po prostu zostanie pokonany. I tak to się mniej więcej prezentuje. No chwilowo niestety nie mamy jakiejś większej ilości właśnie przecieków dotyczących tego eventu i to, co wam powiedziałem, to tak naprawdę wszystko i od ostatniego w sumie, jakby nie patrzeć, to pojawił się ten trailer, no i zapewne Fortnite jeszcze coś dnia dzisiejszego i jutrzejszego nam zarzuci, no i tak to się właśnie prezentuje. Także oczywiście jak będziemy mieli jakieś nowości i tego typu rzeczy, to jak najbardziej was o tym poinformuję, także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Oczywiście jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Tak samo, moi drodzy, no to jak będziecie sobie robili jakieś zakupy w Fortnite'owym sklepie, to jak najbardziej możecie je zrobić z kodzikiem hexokod i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No i co? To tak naprawdę na tyle. Jeżeli obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać licznik, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko, tak wiecie, żeby było tematycznie, że licznik, zaraz event i tak dalej. No i co? Miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której to oglądacie. Ja byłem Hexo i widzimy się codziennie o szóstej trzydzieści, a w weekendy o ósmej. Do zobaczenia, ja byłem Hexo i cześć!